Cześć, jestem Jarek Olech, a Wy oglądacie pierwszy odcinek serii filmów poradnikowych dotyczących ogrzewania domu według PEREKO.
Każda osoba decydująca się na budowę bądź remont domu musi zetknąć się z problemem wyboru systemu ogrzewania. Na krótkie pytanie, czym można ogrzać dom, większość osób odpowie węglem lub gazem. Są to dwa najpopularniejsze rozwiązania, ale nie jedyne. Decyzję dotyczącą wyboru systemu ogrzewania podejmuje się raz na wiele lat, dlatego przed końcowym wyborem warto poświęcić chwilę czasu i sprawdzić, które rozwiązanie jest najlepsze w danym wypadku. Obecnie jest kilka możliwości, z których można skorzystać. Każde z nich ma swoje wady i zalety. Jednym z najbardziej popularnych rozwiązań jest ogrzewanie gazowe. Korzystanie z kotłów gazowych, zarówno na gaz ziemny, jak i gaz płynny, jest komfortowe. Praktycznie nie wymaga obsługi, nie trzeba również magazynować paliwa. Ale żeby z takich rozwiązań skorzystać, trzeba mieć dostęp do sieci gazociągowej lub zdecydować się na postawienie zbiornika na gaz w obrębie własnej działki. Co więcej, zarówno koszty instalacyjne, koszt kotłów, jak i koszt samego gazu są bardzo wysokie. Innym rozwiązaniem jest ogrzewanie olejowe. To również wygodna opcja. Poza tym olej opałowy jest łatwo dostępny. Jednak w tym przypadku trzeba brać pod uwagę konieczność magazynowania oleju w specjalnych zbiornikach. Za olej płaci się zwykle z góry podczas zakupu, więc trzeba być przygotowanym na jednorazowe, większe wydatki. Należy również dbać o serwis układu i okresowe prace konserwacyjne. Nieco mniej popularne są systemy ogrzewania wykorzystujące energię elektryczną. Mowa o takich rozwiązaniach jak piece akumulacyjne, ogrzewanie podłogowe czy pompy ciepła. Wykorzystanie energii elektrycznej do ogrzewania pomieszczeń, podobnie jak poprzednie rozwiązanie, jest wygodne. Z drugiej strony może wiązać się z wysokimi kosztami instalacyjnymi oraz wysokimi kosztami jednostkowymi. Podejmując decyzję o wyborze systemu ogrzewania, można również wybrać ogrzewanie na paliwo stałe. Jest to rozwiązanie, które, tak jak poprzednie, ma swoje wady i zalety, ale wciąż jest bardzo chętnie wybierane przez użytkowników. Jest to rozwiązanie najmniej komfortowe, ale wbrew niektórym opiniom nie wymaga ciągłego uzupełniania opału. Nowoczesne technologie stosowane w kotłach na paliwo stałe znacząco upraszczają ten aspekt. Paliwo stałe, czyli m.in. węgiel czy drewno, są łatwo dostępne, a ich magazynowanie jest bezproblemowe. Natomiast kotły na paliwo stałe wraz z instalacją są ekonomiczne w zakupie i użytkowaniu.
Kiedy ja podejmowałem decyzję, wybrałem system ogrzewania na paliwo stałe. Akurat dla mnie to było najlepsze rozwiązanie. Po pierwsze, kwestie ekonomiczne. Opał jest względnie tani, kotły również nie są drogie w porównaniu do innej konstrukcji. No i samo zorganizowanie kotłowni nie jest tak drogie jak w przypadku kotłowni w systemie olejowym czy gazowym.
Nie są to oczywiście rozwiązania bezobsługowe, natomiast dokładanie do pieca raz na dobę czy raz na kilka dni to akurat dla mnie żaden problem. Ale więcej o ogrzewaniu na paliwo stałe w kolejnym odcinku.